Szczęść Boże, wsłuchajmy się w Słowo Boże na dzisiejszą niedzielę. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, przemówił do ludu w synagodze. Dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust jego i mówili, czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich, z pewnością powiecie mi to przysłowie, lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonajże i tu w swojej ojczyźnie tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. I dodał, zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Zbyt rzadko chcemy usłyszeć, co Bóg ma do powiedzenia o nas. Boimy się usłyszeć, co Bóg chce powiedzieć, jak nas widzi. Chcielibyśmy widzieć siebie, chcielibyśmy, aby Bóg widział nas naszymi oczami, naszymi potrzebami. Pokazuje to dzisiejsze Słowo Boże, dzisiejsza Ewangelia, zaczerpnięta z tekstu Łukaszowego. Kiedy słyszymy coś niewygodnego, odrzucamy prawdę. Boimy się często, że Bóg powie tylko to, co niewygodne względem nas. I dlatego tak często Go odrzucamy. A zatrzymując się na sobie i próbując się nieraz zemścić na samym Bogu, tak bardzo jesteśmy skupieni na sobie, że nawet tego Boga nie widzimy i wcale nie ranimy Jego, ale jeszcze bardziej ranimy siebie.